Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w tą, no niepopularną grę, ale że musimy uciekać przed panem policjantem. E, wiem, że to nie jest popularna gra, ale sobie tak patrzyłam na Robloxa, by coś dla was nagrać. E, no i sobie tak patrzę. O, ta gra, może grałam w nią raz. No, nagramy sobie, zobaczymy, jak wam się spodoba. E, no i zaczęłam, weszłam, dałam nagrywanie. No i tak, dobra. Tutaj trzeba teraz otworzyć. No, o, kolejne. Hop. O, i teraz obby. W sumie ja lubię takie obby. No to tak, hop. I sobie idziemy. A, i napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się taka seria różnych obby. No to tak, tutaj dajemy, oby mi tego typek, oby mi ten typek tego nie dał w dół. I łup. Ojej. Hehehe, uznajmy, że tego nie było. No to tak, hop, teraz trzeba uważnie. Op! O, teraz musimy wziąć śrubokręt. Eee, no to tak. Eee, ha. Oj, jak to się robi? Jak to się robi? No jak? Kurde. E, może trzeba tym tak zamachnąć? O, o, hop. Udało mi się. O, dobra, teraz to jest to, co prze- trzeba przed nim uciekać. Dobra, wyczekam sobie na odpowiedni moment. Okej, nie widzi mnie. Mhm. Widzi mnie, czy nie? Oj, zauważył mnie. Uciekać! Trzeba wiać. Dobra, on mnie dalej widzi, on mnie dalej za mną gania. O nie! On tu jest! O kurde, zasłaniasz mi kadr. Ej! Uff. O, słyszę, że on za mną idzie. E, hop. Dobra, już se poszedł. Okej. Teraz to bierzemy i idziemy. No dobra. Ej, typku! Jezu, wpycha się. Dobra, tutaj sobie pójdziemy tak powolutku. Mhm. No dobra. Okej. Powoli, powoli, powoli. Oj. Dobra.